Kochani moi, wiosna we Włoszech, już tutaj w Mediolanie, dzisiaj ponad dwadzieścia stopni, dokładnie dwadzieścia dwa stopnie ciepła. Moi drodzy, przez pięć dni mogłem być we Włoszech, mogłem przewodniczyć uroczystościom związanym ze Świętem Bożego Miłosierdzia w naszej pięknej kaplicy Świętego Antoniego w Rossano Veneto, a następnie również i odwiedzić niektórych w domach modlitwy Świętego Charbela, a dzisiaj również i chorych. No ale przecież dzisiejszy dzień taki piękny, nie sposób nie dziękować Panu Bogu za wszelkie stworzenie, za to piękno. Zobaczcie, i kwitną już tutaj kwiaty, ta wiosna jest szybciej, no ale dzisiaj to przecież piękny dzień, dlatego że biegniemy myślami na plac Świętego Piotra, właśnie dwa tysiące czternasty rok, kiedy to święty Jan Paweł drugi został właśnie kanonizowany, Jan Paweł drugi kanonizowany wraz z Janem dwudziestym trzecim papieżem, dwaj święci. I oto tutaj jest właśnie piękny wizerunek świętego Jana Pawła drugiego, który błogosławi. Chciałbym wam właśnie życzyć tego nieustannego błogosławieństwa w tym czasie, którym przeżywamy, czasie niełatwym, ale niech święty Jan Paweł drugi wstawia się za nami, niech w tym momencie przede wszystkim za nasze rodziny, za tych, którzy bardzo potrzebują, za chorych. Dzisiaj odwiedzałem chorych i przed chwilą wróciłem od chorej dziewczyny. Zachorowała na raka, mając dziewięć lat. Cały czas w łóżku, przeszła kolejną operację, nie mówi, ale mogłem z nią komunikować się, ponieważ ma właśnie tłumacza w telefonie zainstalowanego i mogliśmy porozmawiać, mogłem pomodlić się z nią, mogłem jej zanieść wizerunek Jezusa Miłosiernego, a przecież święty Jan Paweł drugi to wielki apostoł Bożego Miłosierdzia. Dlatego modlimy się, bądźmy w tej jedności, no i cieszmy się z każdego, z każdej małej rzeczy, słuchajcie, z tego, że ten kwiatek zaczyna rosnąć, kwitnąć koło twego domu, że widzisz zieleń na nowo i że masz jeszcze na tyle zdrowia, by pójść do kościoła, przyjąć Pana Jezusa do serca, by masz siłę, by powiedzieć drugiemu, że go kochasz, że jest ci bliski. Dlatego nie zapominajmy o tym. Niech Bóg wam błogosławi. To takie krótkie pozdrowienie moje z tej ziemi włoskiej. No a teraz wioząc już pomoc, bo pamiętam o tych dzieciach, o, o ich mamach. Mamy w naszej parafii tam we Florencji koło Jurze również i <clears throat> gości z Ukrainy, a więc trochę zbieram od tych ludzi różnych darów, żeby im pomóc, ale to wszystko Mieści się i wypływa z miłosierdzia, z serca Jezusowego. Niech Bóg wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus na wieki wieków.